Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Dziesięcioleci. Dzisiaj witam was w kasie, ponieważ chciałabym przedstawić wam nowego bohatera, którego sobie tutaj przeteleportujemy do naszej rozgrywki. Znamy się już trochę i wiecie, że ja bardzo lubię stare filmy i stare kino. I ja przy wyzwaniu dziesięcioleci nie mogę sobie omieszkać niektórych tutaj smaczków wtrącić. Więc skoro jesteśmy w tysiąc dziewięćset dwudziestym, idealną postacią, która się tutaj nadaje, jest Charlie Chaplin. I teraz tak, bo ja wam mówiłam, że pojawi się nowy bohater, jest to bohater, którego znacie, nie znacie, właściwie to jest tak, że powinniście kojarzyć Charlie Chaplina, natomiast podejrzewam, że nie kojarzycie, a śmiem twierdzić, że jak przeczytacie nazwisko, to zaraz będzie Lexi, Lexi, co się nie dziwię, no nie, no bo lata lecą i... Mm, różnie jest. Jezu, aż sobie przypomniałam, raz coś powiedziałam o Charlie Chaplinie i ktoś mi napisał, że jedyny Chaplin, jakiego zna, to Lexi właśnie. Ale nieważne, to ja nie mówię tego po to, żeby was wyśmiać czy coś, broń Boże. Słuchajcie, no jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, a no Chaplin urodził się w, w tysiąc, którym? osiemset dziewięćdziesiątym jakoś tak? Jakoś tak mniej więcej. Zaraz sobie otworzę Wikipedię i wam tutaj przeczytam trochę na jego temat, bo ja nie będę tutaj udawać znawcy. Natomiast, no, kino nieme. Kino nieme, początki kina, Charlie Chaplin, ikona bardzo, bardzo mocno osadzona w popkulturze, jak, nie wiem, chociażby Marilyn Monroe, którą to już na pewno kojarzycie. O Audrey to wam bardzo dużo mówiłam. No ale to jest coś właśnie na tej zasadzie, a nawet powiedziałabym, że bardziej. I słuchajcie, Charlie Chaplin urodził się szesnastego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Londynie, zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, był brytyjskim aktorem, reżyserem okresu kina niemego i reżyserem, przepraszam, okresu kina niemego, później także filmów udźwiękowionych, producent, scenarzysta i kompozytor muzyki filmowej, ikona kultury popularnej, jeden z najwybitniejszych i najbardziej rozpoznawalnych aktorów i reżyserów w historii światowego kina. Oczywiście to, co tutaj oglądacie, to jest kreacja Charlie Chaplina, w której najczęściej występował i którą najczęściej można zobaczyć. Natomiast normalnie wyglądał trochę inaczej i tak powiem wam, że no przystojna dupa z niego była. <laughs> Chociaż tutaj może się wydawać inaczej, ale ja stwierdziłam, że jednak pójdziemy w ten taki klasyczny wygląd Charlie Chaplina. Jeżeli komuś się coś kojarzy, że coś tam, coś tam, wiecie, pan ten taki z, tej, z tych nazistowskich Niemców i tych spraw wam się nasunie do głowy, to powiem wam, że jesteście bardzo ciepło, ciepło, ciepło w temacie, ponieważ Charlie Chaplin zasłynął pewną rolą, za którą bardzo go pan Z Niemiec nie lubił, którego imienia nie będę wypowiadać, bo nie wiem, jak na to zareagują yy, różne YouTube'owskie rzeczy, ale wie, wiadomo, o kim mowa, nie? Natomiast wydaje mi się, że to jest tyle. Jeżeli macie ochotę przeczytać dokładnie życiorys tego pana, to zachęcam bardzo serdecznie. Ciekawa postać, ale no znamy się trochę, wiecie, że ja jestem osobą, która po prostu, no nie wiem, co by się musiało stać, żebym ja nie wrzuciła tutaj parę osób, które są dla mnie w jakiś tam sposób istotne. Znaczy może istotne. Nie jestem, nie jestem jakąś fanką Charlie Chaplina, no ale lubię stare kino, nie? Więc no wypadałoby, żeby kto jak kto, ale Scarlett, ty, ty byś nie wrzuciła, no właśnie, nie? Więc mamy tutaj tego pana, ale mamy go w dwóch wersjach. Obie są pobrane z galerii. Jedna jest w wersji takiej mega, takiej szczupłej i ja stwierdziłam, że ona mi się nope nie nadaje. Druga wersja jest wersją przerobioną, ponieważ w oryginale dostałam ją, zaraz wam pokażę, bo tutaj gdybyście byli zainteresowani, on wyglądał tak w oryginale. Możemy sobie połączyć i zobaczycie, co ja trochę w nim zmieniłam. E, odmłodziłam go trochę, zmniejszyłam mu trochę oczy, ponieważ fakt, Charlie na zdjęciach jakieś tam wytrzeszczy miał, ale już bez przesady. E, I no jakby tutaj jest bardziej taki, taką karykaturą, a tu bardziej go chciałam znormalnić. No i wiadomo, tutaj mamy go w wersji takiego czarno-białego filmu, <laughs> bo on nawet skórę dostał białą, aż za białą. A mm, ja bardziej chciałam go w takiej wersji, takiej jak tutaj oglądacie. Także no myślę, że jest całkiem spoko. Jeszcze dostał skina ode mnie, żeby się tutaj nam prezentować fajnie. Także kochani, mamy tutaj Charlie Chaplina, który będzie się pojawiać w naszej rozgrywce. Um, I tyle chyba chciałam powiedzieć. Czy ja się nie wymądrzam? Czasem mam nadzieję, że się nie wymądrzam. Ogólnie, jeżeli są tutaj fani tego pana i coś pomyliłam lub pomieszałam, to przepraszam, ja się posiłkowałam tutaj Wikipedią. Um, ale wydawało mi się, że jakieś parę słów trzeba byłoby tutaj o nim przedstawić. Także e, no, będzie sobie na razie tutaj mieszkał i będzie, przynajmniej w domyśle, miałby być przyjacielem Vincenta. Tak bym chciała, żeby tutaj, wiecie, się mm, jakby wokół nas krążył. No nie będzie to siłą rzeczy jakaś główna postać, ale fajnie, żebyśmy mieli tutaj jakieś powiązania i rodzinne łączności z właśnie ikonami tamtych czasów, bo w końcu my jesteśmy bogaci, nie? Więc fajnie to połączyć. Dobra reputacja! Elena ma już ugruntowaną reputację, witając się z nowo napotkanymi Simami, będzie miała szansę na błyskawiczne nawiązanie przyjaźni. Elena, Elena, no powiem ci, że szacun, szacun. Mm, błyskawiczne mm, plusiki. E, dobra, idziesz do pracy. Idź do pr- robota, czeka, jesteś lekarzem pierwszego kontaktu, idziesz do roboty.
Nie wiem w ogóle... Aha, wiem, bo on nie był w robocie przez nią. A ona tutaj wróciła tak późno i go nakłamała. Dobra, dobra, już ogarnęłam, już się wpisałam, już wiem co i jak. Słuchaj muzyki przez dwie godziny. Wiecie co, bo też dużo osób do mnie pisze, że powinnam im tutaj muzykę wrzucić, ale ja jestem taka boidupa, jeżeli chodzi o prawa autorskie zawsze muzyczne w rozgrywkach, więc ja tutaj nie włączam nigdy muzyki Simon, bo e, powiem wam, że są różne tutaj e, problemy później. W sensie nie zawsze, ale po trójce, jak ja montowałam trójkę i było za każdym razem roszczenie o prawa autorskie, to miałam takie fuck, więc wiecie, na tej zasadzie. E, zamknęłam drzwi, zablokowałam mm, i oni tutaj cały czas mi machają, że chcę tam wejść, zebrać wszystko, ale nie zbiorę, także jakby ktoś pytał, e, tak to mniej więcej się prezentuje. E, dobra, no i mamy godzinę czternastą, może ty się purchlaczkiem zajmij. Dobra, musiałam im niestety wpisać kod, e, ponieważ wartość mebla, wiecie, się zmienia. E, my się przenosimy i zobaczymy, jak mi się będzie pogrywało w tamtym miejscu. Bo wiecie, że w B B niestety wszystko jest takie toporne i chciałabym jeszcze sprawdzić mimo wszystko tę wierzbową zatoczkę chociaż na chwilę. Sorry, że ja tak skaczę z miejsca na miejsce, ale to jest naprawdę ważna decyzja. Ale sama nie wiem, czy chcę tu siedzieć, bo tamta działka mi się bardziej podoba. O Jezu, Jezu. Za dużo tego. Ale może warto byłoby zostać w tej wierzbowej, po prostu tu przynajmniej koty nam nie będą chodzić. Nie wiem, dobra, lecimy, już koniec. Karolina, ogarnij się, gramy. Żeby wszystkim było tutaj dobrze. E, purchlaczku, purchlaczku, brakuje ci zabawy, to robimy tak. Twój tatuś, cudowny, e, będzie sobie rozmawiał o przebiegu dnia z tobą, będzie tutaj z zabawnych opowiadał śmieszną historię i będzie tutaj z zabawnych robił jakieś tam miny. E, mamuśka, ty sobie tutaj tego przypomnij krępujące wydarzenie z dzieciństwa, okaż miłość i mm, pocałuj w policzek, żeby nie było, że te dzieci są takie samotne. No i idziesz sobie może, ty słuchaj, tutaj i będziesz, nie wiem, bawił się zabawką? Możesz się bawić zabawką. Ojcu, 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 będziesz czytać małemu dziecku do snu. Zobaczymy, czy tutaj też będzie ten bak z tym ogrodem nieszczęsnym. Joanna Pakuła seniorka. Nas Joanna Pakuła nie interesuje. O matko, dalej pieczesz ciasto? Sprzątnij to nieszczęsne ciasto. Nieszczęsne ciasto. Mm, I ćwicz umiejętności aktorskie, czyli to się nic nie zmieniło tak naprawdę. Nie wiem, no. Wciąż nie wiem z tą działką. Tyle pytań. Zero odpowiedzi. No ale nakarmiła dzieciaki, nakarmiła. No to matka, wiecie, nie jest taka zła. E, skorzystaj, wykąp się. I w sumie możesz pójść spać. A ty, panie doktorze, chodź tutaj, idziesz. Nalej drinka.
Idziemy, kochani, postarzyć nasze dzieci. Bo jak wiecie, o ile tego nie wycięłam, one mają urodziny, więc trzeba je postarzyć. Nie wiem, czy no lepsze są dzieciaki niż takie e, noworodki. Nie, no nie, lepsze są... <laughs> O Boże! <laughs> Miałam powiedzieć, że lepsze są toddlery od takich noworodków, ale jednak stwierdzam, że nie. Lepsze są jednak no, te noworodki, bo nie trzeba z nimi dużo robić, więc no jakby... Zjedz sobie ten tost francuski. Gdzie są te tosty? Tu są te tosty. To lecimy, odkładamy i bardzo proszę, wszyscy sobie przyjdźcie. Dzisiaj zaprosimy naszego Chaplina, nie? Którego wam pokazywałam na początku tego odcinka, bo dzisiaj właśnie on będzie taką główną postacią. Niezależny, proszę bardzo, wszyscy będziecie niezależni. Ty też sobie tutaj chodź po porcję. I my lecimy do kasa, żeby się przyjrzeć dzieciakom i je poprzebierać. O, widzę, że Tomek jest okularnikiem. Może mu zostawimy te okulary, bo tam dawniej u McTisleyów pojawiali się okularnicy, więc myślę, że to byłby dobry pomysł. I jesteśmy w kasie. Musimy poprzebierać dzieci. Tak prezentuje się Tomasz oryginalnie. Jaki słodki puziek. A tak Rozalka. Więc no brązowe oczy wiadomo standardowo, bo innych by mieć nie mogli, bo chyba mama i tata mają brązowe... Nie, tata nie ma brązowych oczu. Ale mówiliście mi, że będzie bardzo ciężko, żeby ktokolwiek z nich nie miał brązowych oczu i tu jest racja. Widzę, że te brązowe oczy są bardzo, bardzo solidne, ale to też chyba w rzeczywistości tak jest, nie? Że jest dużo osób z brązowymi oczami, a przynajmniej w moim otoczeniu. I lecimy tutaj z przerabianiem. Kochani, przywitajcie Rozalię i Tomasza. Tomas wygląda w ten sposób, ma takie włosy przylizane, da mu okularki, skoro wyskoczył w okularkach. To jest chyba jego strój, tak, to jest strój codzienny, tutaj macie strój oficjalny, ale myślę, że prezentuje się naprawdę całkiem uroczo, jeżeli o to chodzi. No i mamy oczywiście też tutaj piżamę. Jeżeli chodzi o Rozalię, to Rozalia, Rosalie, Rosalie, żeby nie było, bo tak Rozalia, Rozalia, to nam się Rozalia na bank nie będzie podobać. <laughs> No ale cóż, zostanie Rozalką. Rozalka prezentuje się w ten sposób. Tutaj macie sukienkę, rajstopy i tu mamy resztę strojów, czyli właśnie ten tutaj oficjalny, tutaj piżamka jakaś, strój na chłodną pogodę, także tak Rosalie się prezentuje. I to by było chyba na tyle, więc można potwierdzać i lecimy dalej do rozgrywki. No i myślę, że możemy sobie już tutaj wezwać naszego kody simów rodzin, wezwij sima i... Nie wiem, czy on... Nie no, chyba dobrze był napisany. Charlie Chaplin.
Tylko przez M C Command Centera nie widzę. O, jest! Zaraz tutaj będzie. W końcu sławna persona nas odwiedzi, nie? Jest! Tylko pewnie ma jakieś dziwne stroje. Nie miej takich strojów! Przebierz się w coś takiego. O Jezu, nie jest dokończony. Wesołe zapoznanie. No przecież musi być wesołe zapoznanie. I jeszcze zrobimy jedną rzecz, bo tutaj na mnie krzyczała moderatorka Ania, żebym zrobiła, żeby nie było tak źle potem z tymi jak, jak, purchlaczkami, jak się będą rodzić, żebym wrzuciła, słuchajcie, kołyski. Tak, z krainy magii, o które często pytacie, myślicie, że są z modów, a nie są. Aha, w grze też są ładne obiekty. Żeby je po prostu tutaj sobie wrzucić. Na wszelki wypadek, gdyby jakiś purchlaczek miał się rodzić, żeby to już sobie tutaj stało i czekało na wszystko. Gdzie jest Charlie? Czemu go nie zapoznałeś? Wesołe zapoznanie. Przebierz się! Gości mamy! Tak z samego rana. Ty też. Proszę bardzo, ty też się przebierz. Żebyś nie biegał taki. Tobie zabawy brakuje, to może, nie wiem, z siostrą sobie porozmawiaj, obejmij czule. A ty też rób zabawne miny, tak żeby się dzieci tutaj razem ze sobą siedziały. E, dobra, witaj Charlie Chaplinie, będziesz moim przyjacielem. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę. Chodź tutaj. E, usiądźcie razem. Wy też się musicie przywitać. Tylko ty chyba musisz najpierw skorzystać z toalety. A ty sobie podejdź. Zdobyta umiejętność. O, widzę, że purchlaczki już tutaj mają ze sobą dyskusję. Chodź, możesz zagrać coś, wykonaj serenadę, zagraj koncert, żeby tak było klimatycznie, skoro taka persona sławna nas odwiedziła. Popraw humor. Czemu jesteś spięty? Poproś o małą pożyczkę, udziel porady medycznej. Mm. Musimy się zaprzyjaźnić, więc wiesz.
Ah, Feferu.
Zapytaj o zawód.
Wabu Veraquasusa.
Ciekawe, czy ktoś mu ustawił zawód.
Oh.
Czy nikt mu nie ustawił. I poznaj.
Urizap? Ah, Suna.
Jezu, jaki on ma głos gruby.
What's up, Tim?
Vincent dowiedział się, że Charlie jest bezrobotny.
Oh, Boy. Dimagnan. Mal Spec. Chita. Fini Spino?
Żartuj o politykach.
Yef to me.
Garderoba, zmień strój. Jezu, tyle rzeczy trzeba ogarnąć na tych live'ach. Rób zabawne miny, rób zabawne miny. Obejmij czule. Gawosz.
O Jezu, ale to jest mega! Naprawdę, te purchlaczki są mega, czyli ty już masz czwórkę dzieci, słuchaj. Dorobiłaś się dosyć mocno, Elena.
Bima. Safoya.
A ty jeszcze, kurde, nawet dorosłą nie jesteś. Charlie, gdzie idziesz?
<laughs>
Nie idź, nie idź.
Ah, super wow.
Ten obraz jest trochę brzydki.
Nobla.
No ale już tutaj siedzi z nami.
Oh. Ah, you're no, you're no.
Pochwal szczerze. Rozmawiaj o najnowszej książce. Zapytaj, jak minął dzień.
Afu
Narzekaj na mroźną pogodę. I ożywiona rozmowa, proszę. A ty też się przywitasz może, co? Zabawne powitanie. Oczywiście rozmowa rozmową, ale nasz Leonardo w sobotę do syna przyjść musiał, nie? Chodź, przywitasz go. Pochwal szczerze. O Jezu! Co za spotkanie! Ej, zawsze mnie to będzie śmieszyć.
Monquar.
Chodź, przywitaj się z Leonardem, ojciec przyszedł.
Wagadawi, Ubara.
A ty, biedny nieświadomy, też z nim porozmawiaj.
Dosa Labratus, Gorge
Zapytaj ulubionego autora, wiecie, nie? Że niby oni się tam próbują
Apiam Apologia, Ibazrik Tumbra Zenoy. Wissa, Jib?
dogadać.
Ah, Bombadoy. Yibsy.
Hejer Dubay.
Fadish.
I synek przybył.
Traz, Fifa.
A nie wiem, gdzie jest Charlie Chaplin.
Abayeg. Oh, Finoy Nimna.
Muska.
Aha, gdzieś yy, uciekłeś.
Kapumzoy.
Tak tak.
Falanas Pitfall. Vivar.
Elena, nie rób ciasta. E, wiecie co, no Elena, tutaj sobie dodasz go do grupy, no wiesz, musimy przecież tutaj ustalić różne rzeczy, nie? To nieszczęsne ciasto, szlag by je trafił po prostu. Ja nie wiem, nienawidzę tego białego ciasta już. Nienawidzę. Chodź, podejdźcie tutaj razem.
Saquinaria.
No muszę mu pokazać przecież, nie?
Rabatsa Yibo.
Naprawdę muszę już iść. Jak to na piętrze jest? Co tam się znajduje? Ja tak naprawdę, no to wiadomo, zwiali. Nurkuj w poszukiwaniu wrażeń, flirtuj, bara bara. Yy, poproś o zostanie, pogładź po policzku. O.
Vikara.
No romans jest. Tylko musieli się schować, nie?
From Bay Terror.
Romantyczne.
Sa.
Obejmij.
Ah, poor.
Chyba już powinno być lepiej.
Badis. Washinoi.
No i teraz jest dobrze, tak jak być miało. A nie, że mi udajesz cnotliwego, ty nie jesteś cnotliwy.
Omove.
Proszę bardzo, postaraj się o dziecko z Leonardo Clintonem. I to w momencie, kiedy twój mąż siedzi tu na dole. Czy mamy jakieś jedzenie? Aha, ty coś robisz. Oczywiście ciasto podejrzewam, tak?
E, zamiast jakiegoś konkretnego czegoś. Nie wiem, makaron z serem. Eee, zrób te kanapki z bekonem, cokolwiek, byle nie ciasto. I widzicie, pod nosem męża, na piętrze wyżej, niby pod pretekstem pokazania piętra, ukryli się. I tutaj teraz y, niecne rzeczy robią. O, możesz jeszcze raz zrobić z Leonardem akcję. A tutaj nikt nie wie, bo wszyscy siedzą na dole, a dzieci się bawią na zewnątrz. Wiecie, co zrobimy? Bo tutaj purchlaczki fajnie by było, żeby siedziały sobie na dole i żeby one mi tutaj nie były zmuszone do biegania między piętrami. Ustawię im tutaj jakieś zabawki i ustawię im tutaj nocniczki, bo ich jest... Hej, czemu się nie włączasz? No właśnie. Bo ich jest tutaj dość dużo i wiecie, to jest takie upierdliwe na dłuższą metę. Więc myślę, że możemy wrzucić tak. I szukamy jakichś, no mogą być te nocniki, bo to już nie są czasy garnków, nie wiem, czy wiecie. Tylko te nocniki są takie, chyba nie ma innych, nie? Dobra, już niech będzie. Potrójny nocnik, żeby tutaj wszystko było. No purchlaków jest dosyć dużo w tej serii. <laughs> To jest seria o jakimś rozpładnianiu się. I wrzucimy im tutaj ten kufer z zabawkami. Żeby one miały co robić na tym parterze, żeby nie musiały siedzieć na piętrze, wiecie, o co chodzi, nie? A że wszystkie są niezależne, to będą mogły swobodnie korzystać z nocnika. E, dobra, kochani, e, na dzisiaj to będzie tyle. Czy Elena jest w ciąży, czy nie jest? Oczywiście oto jest pytanie, bo to nigdy nie wiadomo. Ona sobie tutaj pozwala na prawo i lewo, wiecie, nie? Konkretnie. E, z tym Leonardem, swoim kochasiem, za którym lata. Oczywiście w tym wszystkim najbardziej szkoda jest Vincenta, który na razie się nie domyśla, że Elena no po prostu e, przyprawia mu rogi i go zdradza ze swoim byłym, a przecież Vincent właściwie bardzo dużo poświęcił dla Eleny, no cały ten dom i to wszystko jest dzięki Vincentowi. Za pieniądze Vincenta, bo Vincent sprzedał swój dom, sprzedał majątek, rozbudował Elenie, zrobił wielki pałac, zaadoptował jej syna i wychowuje jej syna. Tutaj, no jak widzimy, Elena trochę ma swój własny punkt widzenia i ona lubi się tutaj zabawić. No nie jest konkretna, nie wiem, czy to może taka zauroczona w tym swoim pierwszym chłopaku, czy jak. No wiadomo, ze strony Leonarda to jest tylko i wyłącznie interes, więc tutaj jakiejś wielkiej miłości bym raczej nie brała pod uwagę. Ale kochani, tak czy inaczej, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, że zawsze możecie zostać wspierającymi na moim kanale. Wspieranie ma trzy progi, pięć złotych, piętnaście złotych i bodajże dwadzieścia pięć złotych, więc możecie sobie zobaczyć co i jak i co oferują te progi. Zapraszam bardzo serdecznie do wspierania. Żegnam się i widzimy się w przyszłym odcinku dziesięcioleci. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!